No to co? Jedziemy z pytaniami.
Zastanawiam się, czy byłoby z czego zrobić kontynuację Akolity?
No kurde, byłoby, naprawdę by było tam z czego zrobić kontynuację Akolity, bo tam dużo wątków nie zostało w ogóle zamkniętych ani rozwiniętych, tak? Mielibyśmy znowu te siostry, no okej, dobra, te siostry ten, no ale sama jakby akcja z Quimirem i z jego byłą nauczycielką, no to by mogło być fajnie rozwiązane, no i Yoda miał się tutaj wmieszać w tą całą sytuację, czyli no właściwie wierchuszka zakonu Jedi by się tam mogła pojawić, więc byłoby na czym budować, no ale to by musiał ktoś inny pisać. I ja uważam, że można by było ten serial dalej kontynuować, gdyby po prostu ktoś inny go pisał i faktycznie by go napisał tak, no wiecie, no okej, no <laughs> po prostu okej, bo tam, tam jest tyle głupot. Jak są ludzie, którzy mówią, że oni nie widzą głupot w tym serialu, to ja się zastanawiam, z jaką uwagą teraz ludzie oglądają te wszystkie filmy i seriale. Kiedyś może, kurwa, nawet zrobię taki, taki skrót, gdzie powytykam te wszystkie błędy <laughs> logiczne w tym serialu. Wiadomo, niektóre to jest takie czepianie się trochę na siłę, ale no jest tam dużo takich błędów fabularnych, błędów scenopisarskich w tym serialu, po prostu. I rozumiem, że komuś się podoba klimat, mnie się na przykład tam walki bardzo podobały i ja widzę te plusy, które gdzieś tam są przysłonięte, trzeba je odgrzebywać, no ale to powinno być zrobione lepiej. To powinno być zrobione kurwa lepiej.
Zjadłeś część dwudziestą czwartą.
Dokładnie, zjadłem ją, była pyszna.
Którzy żołnierze byli lepsi? Death Trooperzy czy Dark Trooper?
Death Trooperzy, Dark Trooperzy, jeden chuj, wszyscy to nieudacznicy, <laughs> niestety. Niestety, czy jakieś, czy ich na biało ubiorą, czy na czarno, czy zrobią z nich roboty, czy zrobią z nich, kurwa, chodzące dildosy, to no, no to już są memy, tak? Chodzące memy. No i jeszcze klony w czasach wojen klonów, no to jak się oglądało Wojny Klonów, no to faktycznie żołnierze potrafili być kozacy, tak? Klony. No ale już ci szturmowcy wszelkiego rodzaju, a największe cioty to te kurwa Sith Trooperzy z dziewiątego epizodu. Kto to w ogóle kurwa wymyślił? Skąd oni wzięli, nie wiem, dlaczego poubierali ich po prostu w czerwone stroje? O, jesteśmy teraz lepsi, bo byli biali, byli czarni, a my jesteśmy czerwoni, kurwa.
Jakiej z postaci z Wojen Klonów nie lubisz?
<clears throat> Ziro the Hutt, ten, ten wiecie, no jak oglądaliście, to wiecie. Eee, Komandora Foxa, najgorszy klon kurwa ever. I nie wiem kogo jeszcze. Boby Fetta nie lubiłem w Clone Warsach. Jeżeli chodzi o jego pojawianie się w Clone Warsach, to też strasznie mnie irytował, ale to takie pierwsze, co mi przychodzą do głowy. Napiszcie swoje, których nie lubita. Pamiętajcie zaobserwować i niech moc będzie z wami.